Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ten wczorajszy nowy trop, który podjęłam, na tyle mnie samą zafascynował, że dziś oglądałam filmiki z posesji pana Jana, które sama nagrywałam, będąc na poszukiwaniach pani Beaty Klimek w listopadzie. I wtedy spadł pierwszy śnieg i właściwie było to bardzo utrudniające poszukiwania. I bardzo to mnie właściwie zasmuciło wtedy, bo chodząc po lesie, no, wydawało mi się, że są zatarte wszelkie ślady. Natomiast dzisiaj, jak sobie te filmiki oglądałam z poszukiwań i właśnie patrzyłam na tą posesję pana Jana ze względu na ten mój trop nowy na ostatnim moim filmie, czyli ta ukryta na mapach droga, która prowadzi do starego mostu kolejowego. Stara droga, która wcześniej była tak naprawdę linią kolejową, taką pozostałością, która tak naprawdę nawet na mapach współczesnych nie jest zaznaczona, tylko na tych starych poniemieckich mapach. No na tyle mnie zaciekawiła, że przyjrzałam się tej posesji pana Jana tak jak mogłam na tych moich filmach z drona. No i odkryłam tam dzięki temu śniegowi kilka ważnych dla mnie rzeczy, z którymi chcę się dzisiaj z wami podzielić. Otóż na tej posesji widać wyraźnie, że pan Jan tymi samochodami jeździ i z tego, co udało mi się zobaczyć, to nawet wygląda coś tam tak, jakby tam brama była. Nie wiem, czy tam do końca od tyłu rzeczywiście można na dzień dzisiejszy stamtąd wyjechać, ale po takich moich przemyśleniach pomyślałam, że nawet jak nie można, to na pewno w jakimś sensie można, bo ja też mam dom w Polsce i niby brama wjazdowa jest tylko jedna, natomiast kiedy przywożono nam węgiel, to mój tata od tyłu po prostu te metalowe fragmenty płotu po prostu otwierał i tam od tyłu nam węgiel wwożono, bo tam była kotłownia, przecież nie przed posesją nam ten węgiel wywalano, tylko tam, gdzie była kotłownia, więc wydaje mi się, że to otwarcie nawet tej bramy nie jest niczym niezwykłym. A jeszcze pokażę Wam te zbliżenia tych filmów, że sami zobaczycie, chociaż one przez to, że nie byłam skupiona wtedy na tym, żeby szukać takiej bramy tam, no nie jest do końca ostre, no i niestety też ten mój film przerywa się prawie że w najważniejszym momencie. Natomiast jednak się z Wami podzielę, bo myślę, że to może być ważny trop, który właściwie pokazuje właśnie śnieg, który wtedy spadł po raz pierwszy.
I puszczę Wam ten filmik krótki, no i też powiem Wam, co tam widzę ja, a Wy możecie mi napisać w komentarzu, czy to by się zgadzało z tym, czy ma to jakiś sens. I wiecie, ja nie chcę <laughs> tworzyć nowych tropów, już jestem za to oskarżana, natomiast ten wydaje mi się całkiem trafny i jeszcze potem, jak już puszczę go Wam i trochę Wam o tym opowiem, co tam widzę, jeszcze oczywiście wrócę do Was.
To jest dom pana Jana od strony ogrodu. Znaczy, tu widzimy kawałek bramy tej przy głównej drodze. Tam jest też zaparkowany ten krótki samochód ojca Jana terenowy. No i widzimy traktor. Ślady na śniegu świadczą, że wjechał przez główną bramę, ale dalsze ślady na śniegu prowadzą przez całą posesję. Widzicie po prawej stronie filmu i prowadzą przez tutaj taką, teraz pojawiła się taka bramka, która widać jest w ogóle przeźroczysta, czyli to jest jakaś metalowa brama, którą można otworzyć i dalej prowadzą ślady na śniegu, aż właśnie do bramy, która się zaraz pojawi i też z boku też pojawią się ślady na śniegu. I to akurat zmieniłam zdjęcie, może niepotrzebnie, bo jeszcze słabiej widać, ale no i może tu jest jeszcze inne zbliżenie tej samej bramy. Nie wiem, czy ją widzicie, ale ja ewidentnie widzę <clears throat> otwieraną bramę w środku dwóch tui. Natomiast co ciekawe, w rogu na śniegu za posesją też są jakieś ślady opon, dość jasno widoczne. No i też liczne inne ślady już na posesji porozjeżdżanego śniegu. No, zdjęcie nie jest niestety zbyt ostre, więc trzeba by było tam być, ale sprawdziłam z drugiej strony <clears throat> posesji i tam rzeczywiście nie ma jednej tui. No i tam pan Jan postawił mnóstwo rzeczy, zasłaniając ten wyjazd. I myślę, że to robił w ten dzień poszukiwań, bo jak spojrzycie w ogóle na ten teren, śnieg tam jest niestety przez pojazdy rozjechany wręcz, więc myślę, że on mocno tam coś robił i zmieniał miejsce różnych no, kontenerów czy pojazdów, czy czego tam. W każdym razie ten śnieg tam pokazuje mnóstwo ruchów dookoła tej ostatniego fragmentu jego posesji. Myślę, że w związku z poszukiwaniami wszystko tam przestawiał, bo być może <laughs> spodziewał się mojego drona albo jakichś innych dronów. No w końcu to poszukiwania. Strzałka wskazuje na boczny wyjazd z posesji, gdzie też widać ślady opon i brak jednej tui.
Terasa pana Jana najprawdopodobniej mogłaby wyglądać tak, dlatego że uniknąłby też widoku od strony sąsiadów, bo tam też są niżej budynki. Tu na tym zdjęciu dokładnie widać brak jednej tui, gdzie jest to boczne wyjście, wyjazd z posesji pana Jana. Tutaj na górze, w lewym rogu, no troszkę niżej jest koniec posesji pana Jana i też tam dokładnie widać, że nie ma jednej tui, jest po prostu wyjście z jego posesji. Potem bezpośrednio też nie ma tam drzewek. No i potem już rozpoczyna się ta droga polna, która prowadzi na most kolejowy. No a tutaj też ładnie widać tą wyrwę w tujach. No jak tak się przyjrzeć, to właściwie wszędzie tam też są ślady pojazdów, które nas prowadzą tu na tą boczną drogę, która jest drogą zaznaczoną tylko na niemieckich starych mapach i prowadzi ta droga bezpośrednio na stary most kolejowy. Jeszcze nie, ale za chwilę się ten most, o tu, stary most kolejowy linii 420 nad rzeką Regę i dalej wszędzie właściwie już można dojechać. Natomiast no, interesujące są tutaj wkoło te wszystkie miejsca, lasy. I nie wiem, na ile to zostało sprawdzone wszystko. Jeszcze raz wracamy, żeby mieć pewność, że to prowadzi ta droga bezpośrednio na tył posesji pana Jana. Tak, i tu mamy posesję pana Jana. No jeszcze zobaczmy, jakie tam są ogromne rejony lasów, które nie wiem, na ile zostały przeszukane, ale które ja bym no, w pierwszym rzucie bym je wszystkie tutaj przeszukała. Bardzo jest to dla mnie interesujące. I chętnie tam bym się pojawiła.
No i teraz powiem Wam, co jeszcze sobie pomyślałam, co też tylko może być jakąś hipotezą moją. Wy możecie mi napisać w komentarzu, czy to ma sens, że być może pan Jan zapakował panią Beatę na tej posesji wcale nie w ten długi samochód pięciodrzwiowy, Isuzu, który z tymi złotymi felgami, który widzimy na licznych kamerach, tylko zapakował panią Beatę w ten krótszy samochód ojca, bo przecież od dawna mają dwa takie same samochody i ojciec tam mieszka, więc ten samochód najprawdopodobniej tam był. Teraz pan Jan na niego się przesiadł, dlatego że ten długi, który pojawił się na kamerze w Bełcznej, no został zabrany przez policję, gdyż jest najbardziej podejrzany i nawet nie wiem, czy policja go do tej pory zwróciła panu Janowi. W każdym razie on się przesiadł na ten krótszy, trzydrzwiowy i nim podróżuje. I z tego co wiem, to policja sprawdziła tylko trzy samochody. Sprawdziła tego Golfa, tak, tego długiego, gdzie pojawił się nim w biogazowni. Sprawdziła ten pięciodrzwiowy terenowy samochód pana Jana ze złotymi felgami, który widzimy na kamerze w Bełcznej. No i ten samochód, którym pojechali rodzice pana Jana na zakupy o 7:40, czyli tą żółtą pandę. Ale nic nie słyszałam, żeby policja sprawdzała ten krótki samochód terenowy. A jeżeli pan Jan wyjechał od tyłu swojej posesji w tej tajemniczej godzinie, właściwie w tajemniczej godzinie zniknięcia pani Beaty, no to po co zabierać ten długi samochód, jeżeli ma tam się przeciskać polnymi, małymi dróżkami? Mógł zabrać ten krótszy samochód, bo jeżeli się tam złoży siedzenia, może nawet nie trzeba ich zmieniać czy tam ukrywać, bo ten samochód mimo wszystko jest duży, to być może po prostu pojechał tym ojca samochodem i tym samochodem z powrotem na posesję wrócił. Więc o godzinie 8:29, kiedy myślimy, że on rozpoczyna swoją podróż, to tak naprawdę mogło być już po wszystkim i pani Beata mogła być już zakopana w lesie. A to, co się działo potem, było tylko myleniem tropów i robieniem sobie alibi i szukaniem kamieni, żeby z kimś pogadać, czy być właśnie gdzieś nagranym. Zresztą może pan Jan nawet nie wiedział, które kamery gdzie go nagrają. I podróżował po prostu. No, dwa razy wyjeżdżał, był przed południem i w Łobzie, i w Naćmierzu, i w Klępnicy na swojej kładce, i rozmawiał z mnóstwem ludzi, i był w banku, a nawet dwa razy, i u pani adwokat. Więc no rzeczywiście narobił sobie chłopak alibi w tym czasie i policja teraz grzebie i dłubie. Niestety policja no, bada te samochody, które pojawiły się na monitoringach, a niekoniecznie ten samochód, który rzeczywiście wywiózł panią Beatę, ale w pole od tyłu domu pana Jana.
I myślę, że jest to dość ważna moja osobista hipoteza. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy ma to sens i nogi? Ja, gdybym była sprawcą, to pewnie bym właśnie tym tropem poszła, gdzie nie ma kamer i gdzie jest możliwość wyjechania, bo ta polna droga, gdzie ona prowadzi? No najpierw prowadzi do tego starego mostu, a od tego starego mostu już potem można pojechać wszędzie. Więc do końca nie wiadomo, gdzie pan Jan tą drogą mógł pojechać. No, godzina czasu to pewnie nie aż bardzo daleko, jest tam ogromny obszar lasów, ale czy to dokładnie w tych lasach jest pani Beata pochowana, no tego nie wiemy. Natomiast ja osobiście wyznaczyłabym ten obszar do bardzo skrupulatnych poszukiwań. No i nie wiem, czy tym tropem ktokolwiek ze mną pójdzie, czy nikt, aczkolwiek i tak Was zachęcam do poszukiwań, bo wiem, że też Olga będzie organizować poszukiwania w terenie, więc może ktoś z Was będzie chciał się przyłączyć. A jeżeli nie ma czasu, możliwości, to chociaż finansowo, więc oczywiście link do zbiórki Oli Klimek dołączę w opisie do tego filmu. No i ostatnią rzeczą, którą chciałam jeszcze Wam powiedzieć, bo teraz mi tak przyszło, to jeszcze ten podział działek, <laughs> bo wiemy, że pan Jan kupił dodatkową działkę. Ja nie mam też pewności gdzie, natomiast patrzyłam, jak te działki są podzielone i ta działka przy samej drodze, którą myśmy tam już wyznaczali, że to jest prawdopodobnie ta, no ma tam już jakiś dom. No i też tak się zastanawiam, że może gdzieś on jednak tam z tyłu tą jakąś wolną działkę kupił, która też mogła mu jakoś tam może posłużyć do wyjazdu bardziej ukrytego, nie przed sąsiadami. Ale tego to już nie będę tego tutaj rozwijać, bo po prostu nie wiem do końca, którą działkę posiada, ale tak na koniec jeszcze Wam wkleję, jak te rozłożenie tych terenów tam, tych działek jest. A jakby ktoś <laughs> wiedział, miał pewność, która to działka została zakupiona przez pana Jana, to byłabym wdzięczna w napisaniu mi komentarzu, bo nie umiem tego do końca sama sprawdzić, czy gdzieś to w ogóle można sprawdzić. No i tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Być może zrobię też live'a w przyszłości bliskiej, więc zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. No i dzielenia się w komentarzach swoimi przemyśleniami co do tego tajemniczego zaginięcia pani Beaty Klimek. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa.